Witam wszystkich serdecznie. Oglądając filmik poznasz 10 najpotężniejszych armii obecnie na całym świecie, zacząwszy od pozycji 10. Także zapraszam.
I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, guess I like the lonely vibe.
Na szczęśliwym 10. miejscu zestawienia ląduje Brazylia. Z ponad 196 milionów mieszkańców aż 83 miliony są gotowe do służby wojskowej. W służbie czynnej armii tego kraju służy ponad 370 tysięcy żołnierzy, a w rezerwie pozostaje 1 340 000. Według danych z 2012 roku Brazylia dysponuje 469 czołgami, 822 samolotami i 106 okrętami. Kraj ten posiada nawet jeden lotniskowiec. Budżet obronny Brazylii to 31 miliardów 500 milionów dolarów. Tuż przed Brazylią uplasowało się pierwsze państwo europejskie – Włochy. Ten śródziemnomorski kraj nie może pochwalić się nawet w połowie tak liczną armią jak Brazylia. Zdolnych do służby wojskowej jest 22 miliony 500 tysięcy Włochów, z czego 293 tysiące jest w służbie czynnej obecnie, a niemal 42 tysiące czeka w rezerwie. Włosi posiadają jednak 720 czołgów, 770 samolotów i 179 okrętów. Posiadają także dwa lotniskowce. Roczny budżet Włochów na obronność jest porównywalny z sumami wydawanymi przez Brazylię i wynosi 32 miliardy dolarów. Jako że Korea Południowa sąsiaduje z Koreą Północną, zmuszona jest utrzymywać nowoczesną armię, która jest w niemal ciągłym stanie gotowości. W wojsku służy obecnie 653 tysiące Koreańczyków, w rezerwie jest 3 miliony 2 tysiące żołnierzy, natomiast zdolnych do służby jest ponad 25 milionów osób. Korea Południowa dysponuje sporą ilością czołgów, 2466 sztuk, do tego 871 samolotów i 190 okrętów. Koreańczycy nie posiadają lotniskowców. Na obronę wydają 28 miliardów dolarów rocznie. Niemiecka machina wojenna to 36 milionów zdolnych do służby obywateli, 149 tysięcy żołnierzy w służbie czynnej i 355 tysięcy w rezerwie. Nasz zachodni sąsiad posiada 408 czołgów, 67 okrętów i aż 925 samolotów. Co roku Niemcy przeznaczają na obronę kraju niemal 43 miliardy 500 tysięcy dolarów.
Jeszcze potężniejsi od Niemców okazują się Francuzi. Rząd w Paryżu ma do dyspozycji 28 800 000 zdolnych do służby obywateli, z których obecnie w wojsku służy 362 tysiące. W rezerwie pozostaje zaś 419 tysięcy żołnierzy. Francja posiada 571 czołgów, 544 samoloty i 180 okrętów, w tym jeden lotniskowiec. Roczny budżet francuskiego Ministerstwa Obrony wynosi 58 miliardów dolarów. Wojska jej królewskiej mości uplasowały się dokładnie w połowie dziesiątki najpotężniejszych armii świata. Do walki zdolnych jest 24 milionów Brytyjczyków, z czego obecnie służy 224 500, natomiast w rezerwie pozostaje 187 tysięcy. Europejskiej wyspy broni 407 czołgów, 63 okręty na czele z lotniskowcem i aż 1412 samolotów. Budżet brytyjskiej armii to niemal 58 miliardów dolarów. Indie są największym na świecie importerem produktów militarnych z ponad 615 milionami zdolnych do służby wojskowej obywatelami. Co roku niemal 23 miliony Hindusów osiąga wiek, w którym mogą wstąpić do wojska. W służbie czynnej pozostaje obecnie 1 325 000 żołnierzy, a w rezerwie jest ich aż 1 747 000. Indie posiadają też pokaźną ilość sprzętu wojskowego: 6464 czołgów, 1962 samoloty i 207 okrętów, w tym dwa lotniskowce. Władze Indii co roku przeznaczają na obronność ponad 44 miliardów dolarów. Niewątpliwie najpotężniejszą trójkę świata otwierają Chiny z ilością 618 milionami poborowych, z których w wojsku służy obecnie 2 285 000, a w rezerwie pozostaje 800 tysięcy. Chiny dysponują 7950 czołgami, 5048 samolotami i 972 okrętami. Od 2012 roku w chińskiej flocie służy też lotniskowiec. Jeśli chodzi o budżet chińskiej armii, jest to ogromna suma, niemal 130 miliardów dolarów. Plotki o słabnącej sile naszego wschodniego sąsiada są zdecydowanie przesadzone. Rosja z każdym rokiem odbudowuje swoją militarną potęgę, pozostając drugim najsilniejszym mocarstwem świata.
Zdolnych do służby Rosjan jest ponad 46 milionów, z czego w wojsku służy obecnie 1 200 000, a w rezerwie pozostaje 754 tysiące. Moskwa ma też do swojej dyspozycji 2867 czołgów, 4498 samolotów i 224 okręty, w tym jeden lotniskowiec. Roczne wydatki na obronność to 64 miliardów dolarów. Chyba nikogo nie zaskakuje fakt, że to Stany Zjednoczone są najpotężniejszym państwem na świecie. Prowadzone przez ten kraj wojny bynajmniej nie osłabiły tego kraju militarnej pozycji. Zdolnych do służby Amerykanów jest obecnie ponad 120 milionów, z czego w służbie czynnej pozostaje 1 478 000 i niemal drugie tyle w rezerwie. Armia USA posiada 8325 czołgów, 15 293 samolotów i 290 okrętów, w tym aż 10 lotniskowców. Utrzymanie tak licznej armii kosztuje co roku amerykańskich podatników porażające 689 miliardów 500 milionów dolarów. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj też kanał, by być na bieżąco z filmami. Zobacz też ostatnie produkcje. Dzięki za obejrzenie.